No witam, witam Was, kochane lwy. Zobaczmy, co dla Was przynosi nów w Pannie 7 września 2021 roku. Robimy generalne porządki, żegnamy się ze starymi, niepotrzebnymi rzeczami, sprawami, emocjami. Otwieramy się na nowe i robimy miejsce przede wszystkim na nowe. Zobaczmy, z jaką energią dążysz do tego nowiu, tak? Do czego dążysz, drogi lwie? 7 mieczy, 6 mieczy i rycerz kielichów. Do czego dążysz, drogi lwie? No, masz jakieś pomysły, które są pełne sprytu, może trochę manipulanctwa. Jest to spowodowane tym, że miałeś jakieś może ciężkie problemy za sobą, wypłynąłeś już na spokojne wody, pozostawiłeś za sobą, widzicie, tu macie pod tym księżycem te wszystkie swoje troski, problemy. Może te sprawy dotyczyły spraw uczuciowych, bo mamy tutaj rycerza kielichów. Zaraz to sobie jeszcze sprawdzimy. Dopowiem sobie do tych kart, kochani, bo one są takie bardzo nieoczywiste. O co chodzi z siódemką mieczy dla lwa? Tak, myślicie o tym, jakby tutaj sprytnie zapobiec pewnym brakom, w których się czujecie, tak? To mogą być braki emocjonalne, braki materialne. Czujecie, że świat przemija obok Was ze swoimi nagrodami i niespodziankami i jakoś nie chce Was zagarnąć. I próbujecie temu zaradzić. Chcecie zmienić, zmieniliście już pewien system myślowy na temat tych spraw. Postanawiacie wzrosnąć, tak? Dowiedzieć się, gdzie tkwi przyczyna, Pozostawiacie za sobą tamte sprawy. Na spodzie mamy jeszcze 10 monet, czyli ewidentnie jest tęsknota za dobrami materialnymi. I jeszcze do tego mamy, zobaczcie, lwicę z małymi lwiątkami, więc albo martwicie się o rodzinę, żeby ją dobrze zabezpieczyć, żeby wszystko w tej rodzinie panowało tip-top, żeby nikomu niczego nie zabrakło, żeby wszyscy byli zadowoleni, szczęśliwi i wspierali się nawzajem. Być może boicie się, że Wam po prostu nie starczy, że może Wasze zawodowe propozycje nie są zbyt wystarczające. Ale tutaj jest też świat, czyli zakończenie tego cyklu, zakończenie takiego systemu myślowego też, kochani. I mamy Królową Kielichów, otwarcie serca, miłość, miłość bezwarunkowa i obrona własnych wartości. Mamy znowu 9 buław, podobnie jak u barana. Czyli macie siłę, macie energię, macie chęć zawojowania, zawalczenia o to. Dobrze, w takim razie zobaczmy, z jaką energią, drogi lwie, wchodzisz w ten nów. Z nowym początkiem, z obietnicą nowych propozycji, nowych jakichś posunięć zawodowych, bądź też emocjonalnych. Chcecie zacząć zupełnie coś nowego. Jesteście na to przygotowani, jesteście gotowi podjąć to ryzyko. Nie boicie się, macie odwagę. No i pięknie, bo widać, zostawiamy stare i witamy nowe. Zobaczcie, ta szóstka mieczy i ten głupiec właśnie o tym mówi. Odpływacie od problemów, zostawiacie je poza sobą i macie ochotę na kompletnie nowe przedsięwzięcia. Dobrze, w takim razie co w prezencie przyniesie Ci ten nów? Przyniesie Ci takie możliwości, kochany lwie. Mamy trzy buławy. Jesteś absolutnie gotowy do tej drogi. To jest karta brama. Masz wszystkie atuty w ręku. Wszystko, co sobie zaplanowałeś, wykalkulowałeś, jest dopięte na ostatni guzik. Masz siłę, masz kreację, masz energię do tego, żeby działać i chęci. I w tej chwili tylko stoisz i czekasz na okoliczności i możliwości, które się pojawią na horyzoncie. I szybciutko je złapiesz. Ta karta też mówi o pozytywnym rozwiązaniu tego twojego problemu, tak? Czyli, że tak się zdarzy. Wspaniale, bo to są piękne, otwierające energie, takie fajne właśnie na nów, na początek. Dobrze, to w takim razie zobaczmy, co ten nów z kolei zamyka. Jakie blokady zamyka, tak? Z czym się już pożegnacie definitywnie? Z asem buław.
Myślę, że to są blokady. Jaką blokadę zamyka? Może zamyka właśnie takie zbyt hojne, zbyt szczere, troszeczkę przygaszenie tego twojego wielkiego, szlachetnego serca, tak? To jest twoja energia ewidentnie. I ona leży na rycerzu kielichów, który jest otwarty, działa z serca, jest szlachetny, jest szarmancki, no jest po prostu rycerzem na białym koniu. I być może chcecie już to zamknąć i starać się działać bardziej racjonalnie. Zaraz sprawdzimy sobie jeszcze tego asa buław. Co tu as buław oznacza dla lwa? Tak, i zwrócenie się ku własnemu wnętrzu, ku własnej mądrości, ku własnej intuicji. Działania nie na zasadzie coś się pojawia, jakaś okazja, ja ją chwytam, bo to mi da szansę zarobienia pieniędzy i utrzymania stabilizacji w rodzinie, tylko staram się pomyśleć szerzej, tak? Czy ja naprawdę tego chcę? Czy to jest dla mnie dobre? Czy to jest to, czego powinienem rzeczywiście się chwycić? Zobaczcie, ona tu jeszcze trzyma piękny nów w sobie, za sobą. Dopowiedzmy jeszcze tutaj do tej energii kapłanki. Tak, i mamy przebudzenie duchowe. Czyli kończymy, kochani, z taką fizycznością, z takim postrzeganiem świata materialnie i troszeczkę odpływamy we własną duchowość, we własne wzrastanie, w pielęgnację własnych wibracji, żeby je podnosić i żeby one wskazywały nam drogę, tak? A nie tylko działanie. Sąd ostateczny jest również kartą wybaczenia, czyli spojrzenia sobie wstecz, popatrzenia, jakie błędy robiłem, wyciągnięcia z tego wniosku, ale pogodzenia się z nimi, nie na zasadzie piętnowania, Boże, jak ja byłem głupi, tylko mieć po prostu w swojej świadomości, że takie rzeczy miały prawo mieć miejsce, bo byłem na takim, a nie innym etapie. Ta karta też mówi o wzrastaniu, ogromnej świadomości waszej. Także was tutaj czeka jakaś przemiana taka wewnętrzna, taki oddech, takie odbicie się od spraw w bardziej uduchowionym kierunku, tak? Skorzystajcie z tej szansy, bo to góra wam po prostu przynosi przebudzenie i powstanie jak Feniks z popiołów i pójście w nową drogę i czekanie na nowe okoliczności. Bardzo pięknie.
Dobrze, zobaczmy, czego nie widzisz w tej drodze. Co się ukryło tam w tym cieniu księżyca, w nowiu. Nie widzisz jeszcze tej bramy otwartej. Czekasz, a ta brama już tak faktycznie jest przed tobą otwarta. Zobaczcie, wpuszcza tutaj światło do waszego życia. Tak jakbyście trochę nie zauważali tego. Nie widzicie, że Wszechświat już dawno zaplanował dla was waszą drogę. I jak sięgniecie tutaj w głąb siebie, pogrzebiecie tutaj swoją intuicją, swoimi wrażeniami, swoimi odczuciami, jeżeli weźmiecie głęboki oddech i zagłębicie się trochę w siebie, odsuniecie od siebie wszystkie takie destabilizujące myśli, które nie pozwalały wam wzrosnąć, to zauważycie, że ta droga już przed wami jest. Ona już jest i możecie już na ten statek wskakiwać, kochani. Dobrze. Czym dla was jest ten nowy początek? To jest ciekawe. Czym będzie dla was ten nowy początek? No nie będzie łatwy, kochani. Będzie dosyć trudny. Będziecie musieli wykrzesać z siebie mnóstwo siły, mnóstwo energii, ale właśnie, żeby tą energię skupić i stworzyć z niej taką kulę mocy, to właśnie do tego są potrzebne tutaj te dwie energie. Wewnętrznego poczucia, że to, co robię, jest właściwe, we właściwym kierunku i daje mi rozwój i ja jestem z tego zadowolony. To jest zgodne z drogą mojej duszy, mojego serca, tak? I wtedy te siły tego wojownika wzrastają. Wojownik już wiele przeżył, on jest poraniony, on już jest, on nie wiadomo, czy on tu sobie przysiadł na chwilę odpocząć i się na tej buławie tutaj wsparł na chwilę. Ogląda się za siebie, żeby spojrzeć, ile już wspaniałych rzeczy stworzył, tak? Jak gdyby chciał czerpać siłę i energię z tego, co już ma. I że tyle mu się udało, więc dlaczego miałby mu się teraz nie udać? Bardzo silna energetycznie karta, kochani. Więc ten nowy początek jest dla Was polem bitwy, polem wykazania się, polem pokazania jeszcze raz, że jesteście gotowi po prostu do nowych, cudownych rzeczy. Piękna energia. Co zostawiacie, kochani, za sobą? Co zostawiacie już za sobą?
Króla monet, takie bardzo silne uziemienie, tak? Taki komfort, trochę egoizm też. Myślę, że patrząc tutaj cały czas na podstawę tej energii intuicji, wewnętrznego wzrostu, to zostawiacie za sobą ego, kochani. Taki komfort, który zawsze Wam towarzyszył, służył i żeście do niego dążyli i zawsze uważaliście, że to jest najważniejsze w życiu. Król monet jest bardzo stabilny i bardzo komfortowy i on wie, jak inwestować swoje pieniądze, on wie, jak fizycznie w tym fizycznym świecie sobie radzić. Wokół niego panuje ład, porządek, tu się nic nie zawali, tu się nic nie zapali, tak? Przy nim też się rodzina czuje bardzo bezpiecznie i bardzo stabilnie. Ale tu jest podpowiedź, nowa droga, kochani. Nowe posunięcia z głębi serca, z głębi duszy. Dobrze, to w takim razie jeszcze sobie dopowiem do tego króla monet, oczywiście nie wytrzymam. I mamy potężną energię, wielkie arkanum, sprawiedliwość. Jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. To jest karta karmiczna też i ona mówi o tym, że odpracowaliście karmę, jakąś karmę musieliście odpracować. I teraz wchodzicie w ten szósty rok z piękną energią takiego wewnętrznego wzrostu, tak jak szóstka tego oczekuje w ogóle. Szóstka jest łapaniem harmonii, balansu, spokoju, ale właśnie z wewnątrz. Tam jest siła, tam jest wzrost, tak? Czyli odcinamy od siebie tym mieczem sprawiedliwości te takie pobudki bardzo egoistyczne, materialne i przyziemne, a wchodzimy w zupełnie nową strefę. No, dla lwa to będzie bardzo duże wyzwanie. Co witacie w takim razie? Zobaczmy, co witacie na tej nowej drodze. Ho, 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 ho. Rycerz buław. No, energia bardzo ognista, pełna pasji, pełnej wiary w siebie, nie przyjmująca do wiadomości, że tu może się zdarzyć jakaś porażka. Zapał jest, chęci są, plany są, wszystko zostało dopięte na ostatni guzik. Mam siły, żeby powstać tu z popiołów i z serca ruszyć do przodu. Jedyną uwagą, którą mogę tu powiedzieć, rycerz buław jest pasjonatem, ale też bardzo szybko ta pasja się wypala, jak trafia na jakieś przeszkody. Dopowiedzmy sobie tego rycerza buław.
Tak, tu jest potrzebne opanowanie emocji, kochani. Mamy króla kielichów. Spokojnie, statecznie. Nie dajcie się ponieść emocjom i nie działajcie impulsywnie, tak? Król kielichów jest bardzo stabilny emocjonalnie, bardzo współczujący, ma otwarte serce, jest czującym, kochającym, wspierającą energią. Dlatego przy tym rycerzu buław, takim raptusie, ważne jest, żeby ta energia była ustabilizowana. Pilnujcie tych pasji, pilnujcie tej waszej drogi, żeby te pasje i te chęci po prostu nie oklapły, dobrze? Dobrze, do czego was prowadzi szósty rok? Zobaczmy. Co w tym szóstym roku was czeka? Jakie macie zadanie na szósty rok numerologiczny? Patrzcie, znowu sprawiedliwość. No, kochani, kończycie bardzo ważny etap w waszym życiu. Karma się już wypracowała, że tak powiem. Będziecie działać z serca. Wasze wybory będą wyborami serca, nie narzuconymi przez kogoś, nie narzuconymi przez okoliczności, nie narzuconymi przez strach, lęk, obraki. Tu będziecie działać absolutnie z wewnętrzną zgodą, tak? Pięknie. To powiedzmy sobie w takim razie jeszcze do tej sprawiedliwości. <laughs> I ponownie mamy rycerza buław. No, kochane lwy, no jest tu ewidentny przekaz, że ta wasza energia po prostu pociągnie was do przodu. I widać, że będzie ta energia wspierająca właśnie tę kartę sprawiedliwości, tak? Czyli tego odcinania się od rzeczy, które wam nie służą, czyli od tego ego, od tego szukania takich, wiecie, łapania okazji za wszelką cenę, żeby tylko utrzymać siebie i rodzinę i materialnie zapewnić byt. Ruszycie po prostu w nową drogą z pasją, wiarą w siebie i z ogromnym wewnętrznym wzrostem duchowym. Przepięknie. Dobrze. Zostawiacie za sobą karmę, ewidentnie. I witacie nowe. No dobrze, kochane lwy. Zobaczmy jeszcze, co jest na spodzie. No i zobaczcie, też jest zmiana. I to duchowa zmiana. I sukces, zwycięstwo, i harmonia, balans, szóstka. Nie, no naprawdę, to jest coś cudownego.
Kochani, nie ma nic piękniejszego niż wewnętrzna zmiana, która prowadzi do wzrostu. Z takiego kokonu po prostu z zastoju, rozpostarcie skrzydeł i po prostu frunięcie do nieba. Porzucenie starych, niepotrzebnych systemów myślowych, to co Wam nie służyło, nie działało albo działało wadliwie. I osiągnięcie ogromny sukces. Jeżeli wśród Was są jacyś artyści, malarze, aktorzy, muzycy, to ten sukces będzie spektakularny, zauważalny przez innych, będziecie w światłach reflektorów, będziecie nagradzani, będziecie sami hojni, <laughs> tak? Cudownie, będziecie w balansie, w zwycięstwie, no nic ująć, nic dodać. Bardzo piękne energie. Kochane lwy, wszystkiego dobrego Wam życzę na ten nowy szósty rok numerologiczny, wspaniałego nowiu, który otwiera ten nowy rok, siły, pasji, energii i spokoju ducha i wewnętrznej przemiany. Wszystkiego dobrego. Pa!